Uwarunkowania cech temperamentalnych są w dużym stopniu biologiczne, natomiast jeśli chodzi o samą, e, o samą ekstrawersję, to ona ma uwarunkowania też mocno środowiskowe. Jest trochę w tym biologii, natomiast cechy środowiska, to jak dziecko jest wychowywane, mają tutaj ogromne znaczenie. Ekstrawersja to nie tylko rozumienie Junga, jest to tak naprawdę cecha osobowości bądź też temperamentu, różnie się do tego tematu podchodzi. Jest to taka cecha, która cechuje osoby otwarte na zewnątrz bardziej, te osoby, które poszukują towarzystwa, ale cechuje też bardziej pozytywną emocjonalność. Są to osoby bardziej asertywne, bardziej aktywne, takie bardziej energiczne. Cechuje również większy optymizm w patrzeniu na świat. Introwersja nie jest zupełnym przeciwieństwem ekstrawersji, to jakby jej brak. I tak należałoby to rozumieć. Czyli na przykład osoby introwertywne nie poszukują tak bardzo czynników z zewnątrz, nie są tak bardzo towarzyskie, natomiast one wcale nie czują się źle w tych kontaktach, w sensie to nie jest tak, że ich nie lubią, po prostu one może wolą spędzić czas samotnie, ale spędzą go równie dobrze się bawiąc. To nie jest tak, że osoby introwertywne są nieśmiałe, bo się boją. Tak mają neurotycy. Osoby introwertywne są nieśmiałe, ale no one już tak mają, one po prostu nie mają takiej potrzeby przebywania z ludźmi, więc dla nich to jest okej, że zostaną same. To są osoby, które lubią spędzać czas w samotności, lubią ciszę, spokój. Istnieje takie wyjaśnienie bardzo biologiczne, że one po prostu mają niższy próg aktywacji jakby, czyli silne bodźce za mocno je pobudzają. Im wystarczy słabsza sytuacja, żeby osiągnąć maksymalne pobudzenie. <laughs> Teoretycznie powinni dogadać się świetnie, bo ekstrawertyk będzie dużo mówił, introwertyk będzie dużo słuchał i będą dla siebie wspaniałym dopełnieniem.